Hejka, tutaj Marta z bloga codzienniefit.pl i dzisiaj pokażę Wam, jak robić przepyszne warstwowe smoothie. Więc to warstwowe smoothie, które chcę Wam pokazać, to tak naprawdę kilka przepisów na smoothie, więc zależnie od tego, na co macie humor, na co macie ochotę, możecie zrobić albo właśnie takie warstwowe, jak pokażę i zachęcam do tego, bo to jest bomba witaminowa i świetnie smakuje i super wygląda, albo możecie po prostu wykorzystać jeden pojedynczy przepis i to też będzie ok. Ja jestem wielką zwolenniczką smoothie i wszystkich rodzajów koktajli, ponieważ jest to super sposób, żeby wpakować bardzo dużo owoców i warzyw do jednego posiłku, a niestety badania pokazują, że duża liczba osób ma problem z tymi owocami, warzywami w diecie. Jemy ich za mało, jest ich ciągle za mało, przez to dostarczamy sobie zbyt małą ilość witamin i zamiast tego pakujemy się na przykład suplementami, a takie dobroci są przecież w naszych sklepach i można z nich korzystać i sobie zjeść owoce i warzywa i będzie to dużo, dużo lepsze niż jakaś tam tabletka. Ok, więc co? Zaczynamy chyba, co nie? <laughs> Dobra, więc zaczynamy od pierwszego przepisu. Borówki, jogurt grecki, nasiona granatu i troszkę wody. Ok, więc ja mam mój blender Philips, Wy też musicie mieć blender, żeby zrobić smoothie. Dokładny model blendera zobaczycie sobie w opisie. I najpierw najważniejsze, wlewamy najpierw wodę oraz jogurt. Dlaczego? Dlatego, że dobrze jest wlać płyny na początku, wtedy nawet jeśli składniki są gęste, trudne do posiekania, do zmieszania, no to będzie nam łatwiej. Daję jogurt grecki, tu jest około 300 ml jogurtu, tam było jakieś 150 ml wody. Pamiętajcie o tym, wybierając jogurt grecki, żeby miał on dobry skład, najlepiej jeśli jest tam tylko mleko i bakterie, mogą być też białka mleka, natomiast inne dodatki już nie są mile widziane, najlepsze są takie proste właśnie jogurty. Dobra, kiedy mamy już jogurt, dodajemy potem granat, to jest połowa granatu, więc nie całość, a tylko połowa. Borówki około 150 gram. I teraz sobie to zblendujemy w jedną całość. Zapomniałam o przykrywce. Dobra. Ok, mamy już pierwsze nasze smoothie zrobione. Możemy tak to zostawić, ale ja przeleję to do miski i przejdziemy do następnego smoothie, tak żebyśmy mogli zrobić je po prostu warstwowe. Ale pachnie borówkami, masakra. Dobra, kolejny przepis to będzie zielony potwór. Połowa opakowania szpinaku. Ja biorę zawsze szpinak baby.
Do tego w połowie wsadzania szpinaku dolewam wodę, całą szklankę. To jest około 200 ml. Potem resztę szpinaku dodaję. Ananasa pokrojonego na kawałki i jedno jabłko. Ok. Robimy. Wsadzamy do blendera. Zakrywam pokrywę przeciwdźwiękową i jedziemy z programem smoothie. Ok. Jest gotowe. Myślę, że mieliście chwilę grozy, tak jak ja. Wsadziłam i się zastanawiałam, czy na pewno zmiksuję, ale zmiksowało i to na ciecz. Tak jak w poprzednim, przelewam do miski i odkładam na razie na bok. Będzie nam to, o Jezus, jaki ładny zielony kolor! Będzie nam to potrzebne przy robieniu warstw. Patrzcie, jaki ładny kolor. Ok, kolejne smoothie jest pomarańczowe, więc potrzebne nam są 4 pomarańcze. Tup, tup. Ok, wszystkie są. 2 banany. I ja dodam trochę mleka kokosowego, tak około 2 łyżek, nie więcej. Dobra. Zamykamy i jedziemy z koksem. Ok, więc mamy nasz pomarańczowo-żółty kolejny koktajl do naszego warstwowego smoothie. Boże, jakie piękne bajkowe kolory, tak mi się podoba. Patrzcie. O, jaram się. Pachnie mega pomarańczą. I już nasze ostatnie smoothie do kolekcji. Szklanka mrożonych truskawek. Szklanka mrożonych malin. O, nie chcą się wydostać. Wydostańcie się. Jedno jabłko. 2 kiwi. A nawet chyba 3. Sorry, 3 kiwi. I jedno awokado, żeby trochę zdrowych tłuszczy też dodać do tego smoothie. Ok, wsadzamy. Zamykam. I teraz, ponieważ mam tam mrożone truskawki i maliny, to włączam sobie program do deserów mrożonych.
Dobra, więc wszystkie smoothie już mamy, teraz przechodzimy do zrobienia jednego wielkiego warstwowego smoothie z ozdobami. Ok, więc robimy nasze warstwowe smoothie. Zaczynamy od borówkowego. I około 5-4 łyżek wystarczy. Ok, jeszcze jedna. Troszkę. Dobra, pora na zielone. Pamiętajcie, żeby wlewać te kolejne warstwy bardzo powoli, bo jak wlejemy je szybko, to nie wyjdzie nam ten efekt warstw w ogóle. Dobra. I teraz, żeby trochę ozdobić też, trochę podkoloryzować, trochę poprawić te smoothie, dodajemy dwie łyżeczki płatków owsianych. Ja mam opiekane i przez to nie trzeba już nic z nimi więcej robić. Po prostu się je dodaje. Dla ozdoby oczywiście, dla też pochrupania, jeśli jecie smoothie łyżką. Jeśli je pijecie, wcale nie musicie tego dodawać. To zależy tylko i wyłącznie od Was. Czas na żółtą część. Około 3 łyżek, 4. Wszystko tak naprawdę zależy od rozmiaru Waszego słoika i tego, gdzie będziecie robić te smoothie, a właściwie do czego je nalewać. Ok. I ostatnia warstwa, czyli warstwa zmrożonych malin i mrożonych truskawek. Ale pachnie. Ok. Dobra, więc nasze warstwowe smoothie już gotowe. Można wbić rurkę i smacznego. Ok, więc to już cały przepis. Mam nadzieję, że Wam się podobało i będzie Wam smakować. Jak mówiłam, możecie korzystać albo z jednego przepisu na smoothie pojedyncze, albo zrobić właśnie takie warstwowe. Myślę, że to świetna opcja na przykład na jakieś odwiedziny gości. I to chyba wszystko. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia. Hejka!